Trening na mobilność biodra. Pierwsze ćwiczenie. Wchodzimy do głębokiego przysiadu. Jak najgłębiej jesteśmy w stanie siąść w przysiadzie z prostymi plecami i z prostym odcinkiem lędźwiowym. Utrzymujemy taką pozycję przez trzydzieści do sekund do minutki. Zwracamy uwagę, aby rozpychać kolana na zewnątrz, napinamy brzuch. Cały czas plecy jak najbardziej prosto i utrzymujemy pozycję głębokiego przysiadu. W miarę poprawy zakresu ruchu staramy się jeszcze niżej zejść. Drugie ćwiczenie. Jedną z nóg kładziemy na podwyższeniu, drugą nogę cofamy do tyłu, proste plecy, napięty brzuch i staramy się zejść jak najniżej. Schodzimy na palce tylnej nogi i staramy się zejść jak najniżej. Przytrzymujemy pozycję, potem wracamy do pozycji wyjściowej i z powrotem. Schodzimy jak najniżej i przytrzymujemy na kilka sekund. Plecy cały, cały czas jak najbardziej prosto, brzuch napięty, kolano w linii ze stopą i na dwie nogi. I ostatnie trzecie ćwiczenie. Kładziemy obie nogi na podłogę. Mamy kąt prosty w stawie kolanowym i w stawie biodrowym. Lekko sobie rozstawiamy nogi i wykonujemy przeniesienie nóg na drugą stronę. Staramy się nie odrywać pośladków od podłogi. Możemy sobie rękami pomóc przytrzymać tułów lub bez przytrzymywania, będzie trudniej.
Dziesięć.